Kochani babcie i dziadkowie, drodzy rodzice, bo są tutaj dzisiaj wszystkie pokolenia. Szanowni Państwo, z ogromną radością, uwagą obejrzeliśmy cały przepiękny koncert. I zbyt długie słowa w tym momencie chyba byłyby już nawet niestosowne. Ale powiem Państwu, że ten ponad dwugodzinny koncert, który mieliśmy możliwość obejrzeć, mieliśmy zaszczyt wysłuchać i obejrzeć, zrobił na nas wszystkich ogromne wrażenie. Po to, abyśmy my, dziadkowie, którymi obydwoje z panem przewodniczącym też mamy zaszczyt już być, abyśmy mogli obejrzeć ten przepiękny koncert. Z całego serca Państwu dziękujemy. Dziękujemy rodzicom, dziękujemy wszystkim Państwu pedagogom, z panią dyrektor na czele, którzy ten koncert dla nas przygotowali. Dziękuję. Raz jeszcze gratuluję szkole przepięknego koncertu, tak jak powiedziałam, w wydaniu takim, iż nie jeden wojewódzki dom kultury mógłby nam pozazdrościć. Gratuluję, dziękuję, życzę Państwu dużo zdrowia i miłości w rodzinach. Dziękuję.